Witam, z tej strony Ania Sośnierz. Zapraszam na relaksację, medytację. Przyjmij wygodną pozycję, usiądź albo połóż się. Zwróć uwagę teraz na swój oddech. Wciągaj powietrze nosem i wydychaj nosem. Zwróć uwagę na to, by poruszyć brzuch w momencie wdechu. Skieruj swoją uwagę do wewnątrz i oddychaj spokojnie. To, co działo się w ciągu całego dnia, to, co robiłeś, takie jakie masz plany, to zostaw. Bądź teraz, tu i teraz bądź. Oddychaj. I teraz Twoje stopy, kostki, one się rozluźniają. Z każdym kolejnym oddechem puszczaj je całe napięcie, stres. Jesteś spokojny. Dalej Twoje łydki, piszczele, kolana, uda. One się relaksują. Opuszczaj napięcie. Dalej Twoje pośladki, biodra, brzuch relaksują się, rozluźniają. Klatka piersiowa, plecy, ramiona, barki są rozluźnione, jesteś spokojny. Dalej Twoje dłonie, przedramiona, łokcie, ramiona rozluźniają się. Czujesz się dobrze. Cały kark, głowa, twarz jest rozluźniona. Zwróć uwagę na oddech. Pozwól sobie na odpoczynek. Jesteś bezpieczny, wszystko jest dobrze. Z każdym kolejnym oddechem czujesz się lepiej, spokojniej.
Możesz już pomalutku unieść sobie prawą dłoń, położyć ją na lewym ramieniu, pogłaszcz się odrobinę po ramieniu. Możesz się już uśmiechnąć, podziękować sobie za dobrze spędzony dzień, pomalutku otworzyć oczy. Dziękuję Ci bardzo za te kilka minut spędzonych razem. Śpij dobrze. Pozdrawiam.